Dzień dobry, nazywam się Bartosz Łarzewski, aktualnie studiuję informatykę na drugim stopniu na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Moje zainteresowania naukowe to głównie robotyka morska i programowanie. Poza nauką lubię uprawiać sport i spotykać się z ludźmi, z którymi łączą mnie pasje i zainteresowania. Moje największe sukcesy naukowe to między innymi czołowe miejsca w konkursach o Nagrodę Ministra Obrony Narodowej za budowę łącznie czterech bezzałogowych pojazdów podwodnych, udział w dwóch pracach naukowo-badawczych, współautorstwo w trzech artykułach naukowych oraz trzy stypendia rektora Akademii Marynarki Wojennej. Walczę o laur Czerwonej Róży, ponieważ rozwinie ona moją karierę naukową i zawodową oraz pozwoli nawiązać wartościowe znajomości.